Właśnie idziemy na wieżę artyleryjną zwaną Barbakan i po drodze jest taki wciąż działający most i tędy prowadzi ścieżka do tego budynku. Ej, a ciekawe, co tu w tych miejscach jest namalowane, czy coś. Mam latarkę?
Nie.
Znajdujemy się teraz na ruinach wieży artyleryjskiej na zachodzie od kolegiaty w Głogowie. Znajdujemy się teraz na froncie tego wszystkiego i budowa się zaczęła w 1857, a zakończyła w 1860. I są też dwie kondygnacje. Jedna jest tutaj, co widzicie, i jedna jest pod ziemią, ale nie możemy tam wejść i wam pokazać. I zbudowali to Niemcy. Ta budowla ma ponad 100 lat. Mimo swoich lat budynek jest bardzo dobrze zachowany i zaraz wam pokażemy parę zniszczeń, jakie nastąpiły w tamtych czasach. O, i tutaj mamy pierwsze takie zniszczenie większe. Budynek jest na poboczu Głogowa i nie ma problemu, żeby tu przyjść i pozwiedzać sobie, bo prowadzi tutaj po prostu ścieżka. I to jest mój pierwszy wypad do takiego opuszczonego miejsca. Jak chcecie więcej, to piszcie w komentarzach.